Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Donald Trump zwiastuje wolną Amerykankę w polityce energetyczno-klimatycznej. Będzie referendum wiatrakowe. Putin i Xi konsultują politykę po inauguracji Trumpa. Jest 22 stycznia 2025 roku, nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest codzienny przegląd informacji sektora energetycznego i paliwowego Energy Drink. Zapraszam. Zaczynamy jak zawsze od informacji dnia. Wolna Amerykanka energetyczno-klimatyczna Trumpa. Prezydentura Donalda Trumpa zwiastuje mniej restrykcji w polityce energetyczno-klimatycznej, a więcej rywalizacji międzynarodowej. Polska będzie musiała odnaleźć się w tej rzeczywistości. Trump zapowiedział w pierwszym dniu prezydentury, że USA chcą renegocjacji porozumienia paryskiego. Na ten moment wycofujemy się z porozumienia, ale rozpoczniemy negocjacje i zobaczymy, czy będziemy mogli sprawić, aby było ono uczciwe. Jeśli tak, to świetnie, jeśli nie, to też okej, powiedział Donald Trump o porozumieniu o globalnych działaniach na rzecz ograniczenia wzrostu temperatury. Warto dodać, że porozumienie klimatyczne z Paryża zobowiązuje państwa sygnatariuszy do przedstawienia co 5 lat planów ograniczania emisji gazów cieplarnianych. Jest ono podstawą globalnej polityki klimatycznej i dotychczas jej największym osiągnięciem. Sygnał z Białego Domu może demotywować biznes na całym świecie względem podejmowania nowych zobowiązań oraz celów polityki klimatycznej. Stary, nowy prezydent USA zapowiedział także odbudowę rezerwy węglowodorów w Stanach oraz rozwój ich eksportu. Stany Zjednoczone biją kolejne rekordy wydobycia już teraz. Polityka obecnej ekipy w Białym Domu może zaś zmierzać do znoszenia restrykcji klimatycznych i środowiskowych wobec sektora wydobywczego. Prezydent podpisał rozporządzenie wykonawcze uchylające decyzję byłego prezydenta Joe Bidena o blokadzie odwiertów naftowych w Arktyce i na dużych obszarach u wybrzeży. To polityka USA zachęcająca do poszukiwania surowców i ich wydobycia na lądach oraz wodach federalnych, czytamy w uzasadnieniu. Trump zawiesił też pierwszego dnia pracy program zielonych miejsc pracy, tzw. Climate Corps, oraz wydatkowanie środków Inflation Reduction Act wprowadzonego przez ekipę Joe Bidena w celu promocji zielonych technologii z Ameryki. To rozwiązanie dające wsparcie oraz ulgi podatkowe w zamian za inwestycje w obniżkę emisji CO2. Trump może skierować zachęty w innym kierunku lub całkiem je wycofać. Zapowiedział już wycofanie tzw. mandatu samochodów elektrycznych, czyli wytycznych Agencji Ochrony Środowiska dotyczących spadku emisyjności produkowanych aut oraz kredytów dofinansowujących produkcję elektryków, z których korzystała m.in. Tesla, miliardera Elona Muska związanego z nowym prezydentem.
Ponadto prezydentura Trumpa może prowadzić do wzrostu rywalizacji gospodarczej tam, gdzie nie dojdzie do nowych układów, którym chciałby patronować prezydent USA. Trump mówił w przeszłości o tym, że Europa powinna kupować węglowodory amerykańskie i zagroził jej zaostrzoną polityką celną w razie braku współpracy. Komisja Europejska zapowiedziała otwartość na negocjacje z Waszyngtonem. Gotowość do negocjacji może się pojawić także w Białym Domu. Chociaż Trump zapowiadał, że natychmiast po przejęciu władzy wprowadzi nowe cła na produkty z Chin, po rozpoczęciu pracy się wstrzymał i poprosił o dodatkowe analizy w tej sprawie. Trump zapowiada zatem mniej restrykcji w polityce energetyczno-klimatycznej, a co za tym idzie spadek presji z USA na tworzenie regulacji w tym zakresie. To z jednej strony wyzwanie dla globalnej polityki klimatycznej, a z drugiej szansa dla tych podmiotów, które będą chciały uniknąć nowych obciążeń i postawić priorytet na rozwój gospodarczy bez kosztownych inwestycji w transformację. Polska będzie musiała się odnaleźć między ambitną polityką energetyczno-klimatyczną Unii Europejskiej, do której się zobowiązała, a układami z Donaldem Trumpem. Czas na pozostałe informacje. Na początek z Polski. Polacy i Litwini będą dalej przeładowywać ropę. Orlen przedłuży wykorzystanie terminalu paliwowego na Litwie o kolejne 3 lata. Umowa w tej sprawie została zawarta z litewskim KN Energies niedługo po wizycie prezesa Orlenu w Wilnie. Ma zapewnić eksport z rafinerii Możejki. Nowe odsłony węglowych sporów z wykonawcami. Wykonawca w grudniu przestał realizować kontrakt. Polimex Mostostal zarzuca grupie Azoty brak chęci współpracy, co stało się przeszkodą w wypełnieniu kontraktu. Grupa Azoty Puławy złożyła pozew przeciwko Polimex Mostostal i domaga się 249 milionów złotych za opóźnienia w realizacji inwestycji, o czym czytamy w parkiecie piórem Bartka Sawickiego, którego pozdrawiam. Polska więcej eksportuje. Polska poprawiła pozycję w handlu zagranicznym energią. Wirtualny Nowy Przemysł donosi, że eksport przebił okrągłą granicę. W 2024 roku polski bilans wymiany handlowej energią elektryczną ułożył się tak, że podobnie jak w 2023 roku Polska była importerem netto prądu, ale przewaga importu nad eksportem znacznie zmalała, licząc rok do roku. W ramach wymiany handlowej w 2024 roku najwięcej prądu przypłynęło do Polski z Niemiec, a najwięcej wypłynęło na Słowację. Będzie referendum wiatrakowe. 9 lutego w gminie Głubczyce odbędzie się referendum w sprawie budowy farmy wiatrowej. Tymczasem przepisy liberalizujące lądowe farmy wiatrowe wciąż nie trafiły pod obrady Komitetu Stałego Rady Ministrów. Teraz wieści z Europy. Europejska Partia Ludowa zawnioskowała o wycofanie się Unii Europejskiej z mechanizmu przenoszenia obciążeń polityki klimatycznej na partnerów handlowych CBAM oraz nowych celów dotyczących odnawialnych źródeł energii. Apeluje też o deregulację i zmniejszenie ilości nowych przepisów.
Wicekanclerz Niemiec Robert Habeck uznał, że trzymanie się planów rozwoju zielonej energetyki to najlepsza odpowiedź na działania Donalda Trumpa po fatalnym posunięciu prezydenta USA, który wycofał się z paryskiego porozumienia klimatycznego. Reuters podaje, że europejskie akcje spółek wiatrowych potaniały po tym, jak prezydent USA Donald Trump wycofał wsparcie nowej amerykańskiej energetyki wiatrowej na morzu w pierwszym dniu urzędowania. Największym poszkodowanym był Ørsted, dodatkowo obciążony utratą wartości swoich amerykańskich przedsięwzięć. Fala LNG nadciąga. Według Międzynarodowej Agencji Energii Europa zaimportuje w tym roku o 16%, czyli 21 miliardów metrów sześciennych więcej LNG niż w 2024 roku, zakładając, że eksport rosyjskiego gazu przez Ukrainę pozostanie wstrzymany. Rosja na ratunek marionetce. Kommiersant ustalił, że gaz zapewniony przez Rosjan na potrzeby Naddniestrza po zakończeniu dostaw przez Ukrainę dotrze tam przez gazociąg Turkish Stream. Firma cypryjska Obzor Enterprises zarezerwowała 3,1 miliona metrów sześciennych dziennie w punkcie Strandża 2 na granicy Turcji i Bułgarii. Dostawy mogą ruszyć od lutego. Wsparcie Rosji ma wynosić 160 milionów dolarów. Czas na wieści ze świata. Incydenty nie tylko na Bałtyku. Tajwan informuje, że jego kolejny kabel telekomunikacyjny został przecięty. Chodzi o kolejną nitkę połączenia z Malezją. Chiny i Rosja są podejrzewane o przecinanie kabli podmorskich świata zachodniego. Nowe sankcje USA wobec Rosji? Brzmi prawdopodobnie, powiedział prezydent Donald Trump zapytany o to, czy USA wprowadzą kolejne sankcje wobec Rosji, jeśli nie będzie chciała negocjować pokoju na Ukrainie. Zapowiedział, że będzie rozmawiał z Władimirem Putinem oraz Wołodymyrem Zełenskim. Konsultacje dyktatorów. Władimir Putin i Xi Jinping odbyli 21 stycznia wideokonferencję, podczas której omówili m.in. rozpoczęcie prezydentury Donalda Trumpa. Rozmowa trwała półtorej godziny. Efekt Trumpa na baryłce. Ropa Brent tanieje w okolicy $79 za baryłkę od czasu inauguracji Donalda Trumpa. To wszystkie informacje przygotowane dzisiaj. Następne oczywiście już jutro. Zapraszam Państwa serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.